Witam Was serdecznie w kolejnym epizodzie z życia. I właśnie w tym epizodzie będę ja, Wiesiu i Makaron. Ja, Wiesiu i Makaron i to wiecie, no jak Makaron taki mój najlepszy kumpel. Kiedyś Wam opowiem, dlaczego przezywaliśmy go Makaron. No ale teraz skupmy się na Wiesiu. No i Wiesiu lubił grandzić, lubił nam dokuczać. I Wiesiu szybciej biegał niż my. Nie mogliśmy go nigdy dogonić. Wiesiu jak biegał, to bił się. Bił się tak, jakby koń na koniu jechał. Tak się bił w dupsko i pędził jak głupi. No dobrze gościu biegał, prawdopodobnie dlatego, że uciekał przed mamą, bo mama go zawsze lała kablem czy czymś tam i ten Wiesiu się nauczył szybko biegać. No i pewnego pięknego dnia w szkole, na przerwie, Wiesiu coś mnie zdenerwował. Nie